Już po raz siódmy mysłowicka szkoła językowa Wieża Babel przeprowadziła egzamin Cambridge. Wzięli w nim udział nie tylko jej kursanci, ale wszyscy chętni, aby zawalczyć o certyfikat potwierdzający ich znajomość języka angielskiego. Z roku na rok w naszym mieście do egzaminów podchodzi coraz więcej młodych ludzi, tym razem ponad 60 osób na poziomie A1, A2 i B1 zmierzyło się z czytaniem, słuchaniem, pisaniem, ale także mówieniem w języku angielskim. Egzaminy Cambridge mogą w ich przyszłości otworzyć wiele drzwi.
My mamy taki system, że dzieci, które chodzą do nas na kursy, co 2 lata podchodzą do egzaminów Cambridge, które są na coraz wyższym poziomie. I ten piąty egzamin to jest egzamin FCE, który już formalnie otwiera im drogę na uczelnie w zasadzie całego świata, bo jest to jeden z niewielu, który jest honorowany przez takie uczelnie.
Młodzi mysłowiczanie mieli już okazję przekonać się na własnej skórze, że znajomość języków obcych jest im przydatna na co dzień. Tym bardziej naturalnym jest dla nich, by uczyć się angielskiego.
Na przykład jak byłem w Czechach, jak chciałem coś zamówić, a po prostu kelnerka nie rozumiała po polsku i trzeba było po prostu powiedzieć po angielsku.
Szczególnie jak byłam na Węgrzech i we Włoszech, to tam porozumiewałam się z jakimiś też dziećmi. No i głównie jak, nie wiem, szłam do sklepu, a nie rozumieli, nie wiem, hiszpańskiego albo polskiego, tylko angielski, to można było się porozumieć.
Nie tylko dzieci, ale także ich rodzice doceniają dodatkowe lekcje języka angielskiego i chęć zdobycia przez młodych certyfikatu Cambridge.
W szkole aż jakby nie ma aż takiego poziomu, że no też mniej się zapamiętuje i mniej słówek uczy się w szkole niż właśnie na tych dodatkowych zajęciach.
Ja widzę w ogóle, że ona lepiej rozumie angielski niż ja. Ja już jestem za nią z tyłu, że tak powiem, jeśli chodzi o rozumienie angielskiego. Natomiast ona sobie bardzo fajnie radzi. Jestem spokojna o wynik egzaminu. Jakikolwiek by nie był, myślę, że będzie pozytywny.
Wyniki egzaminów poznamy za kilka miesięcy, ale dotychczasowe statystyki napawają optymizmem.
W 7 lat myślę, że to już jest ponad kilkaset osób, które wzięło udział w tych egzaminach. No i na pewno warto się pochwalić, bo 98% zdało te egzaminy na bardzo wysokim poziomie.